Ziemia Święta, Kafarnaum, miasto Jezusa. Dzięki franciszkanom z Kustodii, którzy dokonali w 1894 roku zakupu tego skrawka Ziemi Świętej i odkryciom archeologów, wiemy, gdzie znajdowała się biblijna synagoga i dom świętego Piotra. Miejsce, które dzisiaj zwie się po hebrajsku Kefar Nahum, a po arabsku Talhum, znajduje się na północnym brzegu Jeziora Galilejskiego na wysokości 210 metrów pod poziomem morza. Z Kafarnaum do Tyberiady jest 16 kilometrów, a do Tabgi, miejsca prymatu świętego Piotra, 3 kilometry. Biała synagoga pochodzi z końca VI wieku i została zbudowana na miejscu synagogi z czasów Jezusa. W międzyczasie z czarnych kamieni była zbudowana tak zwana czarna synagoga. W 1968 roku w odległości 30 metrów od synagogi odkryto bizantyjski kościół oktagonalny z V wieku, który, jak się okazało, został zbudowany w miejscu, gdzie znajdował się dom świętego Piotra. W tym domu Pan Jezus mieszkał przez 3 lata, nauczając w okolicznych synagogach na terenie Galilei i jej obrzeżach. Pierwsi chrześcijanie po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa natychmiast uczynili to miejsce miejscem modlitwy i kultu. Stąd jego nazwa Dom Kościół, Domus Ecclesiae. Archeolodzy dotarli do fundamentów budowli i odkryli, że dom został zbudowany w I wieku przed Chrystusem. Dokonali też odkrycia na tynku. Kyrie eleison, Panie zmiłuj się, Amen, Jezus.
Napisy te aktualnie znajdują się w muzeum w Jerozolimie, w klasztorze na Flagelacji. Wokół podwórka w kształcie litery L były zbudowane pokoje. W jednym z nich mieszkał Pan Jezus. Pokój ten od początku był miejscem kultu i to nad nim został zbudowany kościół. W tym miejscu Jezus dokonał wielu cudów, między innymi uzdrowienia teściowej świętego Piotra, uzdrowienia opętanych. Miejsce to robi ogromne wrażenie, jakby się uczestniczyło w wydarzeniach sprzed ponad 2000 lat. Ewangelia według świętego Mateusza. W domu Piotra. Potem Jezus, wszedłszy do domu Piotra, ujrzał teściową leżącą w gorączce. Wziął ją więc za rękę, a gorączka opuściła ją. Wstała i usługiwała mu. Gdy nastał wieczór, przyprowadzono do niego wielu opętanych. On zaś wypędził czarty jednym słowem i uzdrowił wszystkich chorych. W ten sposób wypełniła się przepowiednia proroka Izajasza. Niemoce nasze bierze na siebie i obarcza się chorobami naszymi. Przestroga dla Kafarnaum według Ewangelii świętego Mateusza. Biada nad Kafarnaum. Potem zaczął czynić gorzkie wyrzuty tym miastom, w których zdziałał najwięcej cudów, że nie chciały się nawrócić. Biada tobie, Korozain, biada ci, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie stały się cuda, które się u was działy, dawno czyniłyby pokutę we włosiennicy i w popiele.
Wszakże powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu, aniżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy może aż pod niebiosa wywyższone będziesz? Aż do piekieł będziesz poniżone. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które u ciebie się działy, stałby jeszcze po dzień dzisiejszy. Wszakże powiadam wam, lżej będzie ziemi Sodomitów w dzień sądu niż tobie.